Pojęcie bezpieczeństwa jest bardzo szerokie i tak naprawdę trzeba sobie odpowiedzieć dzisiaj chyba szczególnie bardzo, bardzo ważne w kontekście bezpieczeństwa zarówno naszego życia, granic państwa, ale tutaj patrząc na listę gości i na, i na pomysł i ideę pana Szymona Ogłazy, naszego członka zarządu odpowiedzialnego za infrastrukturę, skupiamy się raczej nad, nad bezpieczeństwem ruchu drogowego i tego, co się dzieje w przestrzeni transportu publicznego, to, co się dzieje wokół użytkowników e, przestrzeni publicznej transportu ruchu drogowego. Dlaczego jest to tak ważne? Dlatego, że e, no, widzimy i przecież bardzo obiektywne statystyki pokazują, że jesteśmy e, krajem, który, w którym bardzo mocno wzrasta ruch e, samochodów i osobowych, i samochodów ciężarowych. Jesteśmy krajem, gdzie budują, budujemy nowe inwestycje drogowe, ale mimo wszystko musimy z niektórymi użytkownikami ruchu drogowego, mówiąc tak kolokwialnie, uciekać w nowe przestrzenie. I tak naprawdę bardzo ważny jest układ rozwoju ścieżek rowerowych. Kiedyś mogliśmy sobie pora- poradzić z tym, że jednym traktem drogowym poruszają się ciężarówki i, i rowerzyści. Dzisiaj patrzymy na to, że żeby ruch był sprawny samochodowy, to rowerzyści muszą mieć bezpieczną przestrzeń. Druga bardzo ważna rzecz, również Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, jaki, jakie kompetencje szkolimy i jaką jakość szkolenia mamy dla przyszłych nowych kierowców. To jest też bardzo ważna rzecz, dlatego że wchodzą nowi użytkownicy ty, tych dróg. No i oczywiście to, co się dzieje w przestrzeni tego bezpieczeństwa już niestety czasami tragedii czy wypadku, czyli udział Straży Pożarnej i tej państwowej, i tej ochotniczej, co się dzieje w przestrzeni ratownictwa drogowego i, i, i tego wszystkiego, co powinniśmy ze sobą wzajemnie korelować. Więc dla mnie chyba najważniejsze jest to, że jest to pierwszy kongres bezpieczeństwa, ale i nie ostatni, ale pewnie też życzyłbym sobie, żeby on był z podziałem na pewne komponenty już bardzo, bardzo merytoryczne. Żebyśmy się w następnych naszych spotkaniach skupiali, czy to na sferze medycznej, czy to na sferze właśnie umiejętności i kompetencji użytkowników naszych dróg. Dla, dlatego też na początku powiedziałem Państwu, że bezpieczeństwo jest bardzo pojemnym pojęciem, ale zacznijmy o tym rozmawiać, spróbujmy siebie wprowadzić w taką refleksję praktyczną właśnie tych wszystkich służb, podmiotów, które na co dzień pracują w tym bezpieczeństwie.
Pierwszy raz organizujemy Kongres Bezpieczeństwa. Zagadnienia bezpieczeństwa może nie są takim głównym zagadnieniem związanym z funkcjonowaniem samorządu województwa, ale jak się okazuje, dzisiaj o tym będziemy mówić, mamy w tej kwestii dużo do zaoferowania. Już wiele się wydarzyło. Bardzo mocno wspieramy strażaków ochotników, bardzo mocno wspieramy Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, Opolskie Centrum Ratownictwa Medycznego, czyli największa jednostka ratownictwa medycznego, to jednostka marszałkowska. Więc w tym obszarze dużo działamy, a chcemy, ale chcemy też porozmawiać o rzeczach, które są znakiem czasu, czyli pewne zagrożenia hybrydowe, te kwestie związane z, naszą, z wojną w Ukrainie, która w pewien sposób również oddziaływuje na nas. Mówimy o pewnej osłonie kontrwywiadowczej, o, o, o rzeczach, które, z którymi musimy nauczyć się żyć A żeby tak było, to musimy o nich wiedzieć po pierwsze i dlatego dzisiejsi eksperci i wiedzieć, jak do nich się ustawić, czyli jak powinny reagować, jak powinni reagować urzędnicy, jak powinni reagować samorządowcy. Myślę, że ten pierwszy kongres będzie bardzo ciekawym miejscem. Będzie też okazja do tego, żeby pooglądać nieco sprzętu, który widać za mną, e, i żeby porozmawiać z fachowcami, zarówno z dziedziny wojskowości, policji, e, ratownictwa medycznego, straży pożarnej, więc na pewno, no i samorządowcy oczywiście, to, to główne grupy, które będą uczestniczyć w dzisiejszym kongresie. Mam nadzieję, że pierwszy to nie znaczy ostatni. Zaczynamy tym działalność, tę, tę działalność właśnie dzisiaj. Myślę, że tematów związanych z bezpieczeństwem na pewno nie braknie, dlatego że bezpieczeństwo jest jednym z najważniejszych zadań administracji publicznej. Niezależnie czy ona jest administracją rządową, czy samorządową, musimy zapewnić naszym mieszkańcom bezpieczeństwo i stąd dzisiejszy kongres.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ogólnie pojmowane, to dzielnicowy jest to funkcjonariusz, który spaja ze sobą wszystkie rodzaje służb, realizuje zadania operacyjno-rozpoznawcze, dochodzeniowo-śledcze, jak i administracyjno-porządkowe. W zakres jego obowiązku wchodzi wszystko to, co moglibyśmy wpisać w pracę poszczególnych służb. Także ten dzielnicowy i jego rola w bezpieczeństwie jest bardzo szeroka. Poza tym, jeżeli chodzi o dzielnicowego, to on ma ten bezpośredni i przekładający się realnie na bezpieczeństwo kontakt z obywatelem. Tak? Z jednej strony staramy się zdobyć zaufanie obywateli i pomagać im, bo to jakby trzeba stwierdzić, że pomagamy i chronimy. A taki dzielnicowy, który jest na co dzień w swoim rejonie e, i realizując swoje zadania, może pomóc, ale może też bezpośrednio wpłynąć na bezpieczeństwo każdego obywatela.